Witam, Ryszard Borowiecki i odpowiadam tutaj Marioli oczywiście na pytanie, czy zdążymy my jako tutaj naród, jako nasz kraj. E, wiesz, to w rzeczywistości zawsze byliśmy spóźnieni i zawsze działamy w tym momencie ostateczności takiej. Ta, tej ostateczności nie widać w tej chwili. Jeszcze mm, społeczeństwo nie dojrzało do niektórych punktów rozwoju, jakby dynamiki wydarzeń. Tak przegraliśmy e, chociażby ruch solidarnościowy, tak e, padła insurekcja kościuszkowska, jeżeli patrzymy z punktu widzenia naszego wodnika, tego, który m, tak zdobył serca Stanów Zjednoczonych, a dzisiaj ten punkt, który jest najważniejszy, że prezydent Trump pokazuje nam, już były, pokazuje nam ten punkt odniesienia do nas i też wskazówka porównania tego wszystkiego, co mówił tutaj, tutaj w Warszawie, o walce naszej i o naszych herosach. Jakby nie było, bo podjęliśmy walkę przegraną, ale jednocześnie wygraną. Jednocześnie żeśmy pokazali światu, jak trzeba walczyć. Walczyliśmy doskonale, walczyliśmy sami, nie mając żadnych podstaw do zwycięstwa. A jednak zwyciężyliśmy jedną rzecz. Świadomość tej Polski wolnej, tej niepodległej, którą potem straciliśmy przez, no co tu ukrywać, ale armię sowiecką, bo trzeba odróżniać, że nie rosyjską. To już trzeba, trzeba się przyznać do tego, że nie możemy współczesnego Związku, yy, współczesnego, znaczy byłego Związku Radzieckiego nie możemy określać współczesnym Związkiem Radzieckim. Bo to, co zrobił Władimir Putin na Ukrainie, musiał to zrobić. To, co zrobi w następnych ruchach swoich, to jest walka szachowa. W tej chwili stajemy na polu, gdzie właściwie z każdej strony nas może zaatakować figura, która nazywa się konikiem. I ten konik, obojętne, czy to jest na, nasza przyjaźń, czy to, to jest ten koń trojański, nazwijmy to tak. I tu musimy pokazać e, ogromną determinację naszą, I to, co było wspomniane w tych webinariach tutaj o tej barwie naszego, naszej, nasz, naszej, że to jest jednak ten amarant, a karmazyn zawsze był na naszych, naszej, naszych odzieży zewnętrznej. Także my tego się nie boimy. My nie boimy się stanąć oko w oko z grozą. Akurat poruszyłem kamerę. No nic, dziękuję Ci bardzo za ten wpis i przepraszam za to poruszenie też. <laughs> Ponoć się nie powinno przepraszać, ale to jest takie polskie, takie ładne. I bardzo proszę, jeżeli możecie pisać, to piszcie pod filmami. Jeżeli możecie te łapki w górę, to bardzo proszę. Jeżeli łapka w dół, to przynajmniej napiszcie dlaczego. Dlaczego? Bo to jest bardzo ważne dla mnie. Jeżeli jest jakakolwiek krytyka tutaj, to piszcie. Piszcie, piszcie, piszcie pod każdym względem. W dodatku już zależy mnie na największej jakby oglądalności, a YouTube specyficznie ogranicza, nie mnie, to nie jest tak, to jest algorytmy, są, to są maszyny. I tutaj w tych maszynach musimy rozpoznać, jak im więcej łapek w górę, tym szybciej. Im więcej piszecie w tych godzinach. Ja zawsze publikuję mniej więcej tak rano i także o tej dwudziestej pierwszej będę już prosił, naprawdę będę prosił, dlatego że zbliżamy się wielkimi krokami do offsetki. Ja wiem, że to trwa bardzo długo, no ale cóż, czas jest bezwzględny, a technika też. Zapraszam. Offsetka T V. Próba jeszcze nadal trwa. Ale tam można zadawać pytania. I tutaj też to jest odpowiedź. Do zobaczenia. Tam na żywo. Tutaj. Po jakimś czasie opublikuję. Nie jestem pewien zawsze. Nigdy nie jestem pewien kiedy. Zawsze są chochliki. Do zobaczenia w offsetce na żywo.